Oleksandr s1mple Kostyliew, ukraiński fenomen e-sportu, który od 2014 roku dominuje na scenie Counter-Strike'a. Jego niesamowite umiejętności przyniosły mu tytuły najlepszego gracza świata w latach 2018, 2021 i 2022 oraz ponad 1,7 miliona dolarów wygranych w turniejach. Dziś odkryjemy, jaki sprzęt pozwala mu osiągać te spektakularne wyniki i sprawia, że jest oceniany jako jeden z najlepszych graczy CS-a. No i zaczynamy oczywiście od zestawu s1mple'a, zaczynamy od podkładki i jest nią Hator It's Nice to Be Simple. Podkładkę, którą teraz widzicie na ekranie. Niestety nie mogę jej pokazać Wam na żywo, ponieważ jest to podkładka bardzo, ale to bardzo limitowana, nie jest już produkowana. Mało tego, cała seria tych podkładek, nawet nie tych z It's Nice to Be Simple, nie jest już produkowana. Hator wyprodukował, wypuścił całkowicie nową serię i niestety tej podkładki już dorwać nie jestem w stanie. I wiem, że pisaliście, że czekacie, żeby w końcu jakaś podkładka się pojawiła pro playera, ale uwierzcie mi, to nie jest łatwe zadanie. Te podkładki są po prostu limitowane ilościowo, limitowane czasowo i najzwyczajniej w świecie niedostępne do kupienia. Dostępna do kupienia natomiast jest myszka, z której korzysta s1mple i jest nią Logitech G Pro Superlight 2. Moi drodzy, no absolutna maszyna do klikania, absolutna maszyna do likwidacji przeciwników. Myszka, która stosunkowo często pojawiała się w tej serii. No a o dzisiejszym odcinku mogę powiedzieć jedno. Będzie naprawdę bardzo dużo Logitecha. Ale o tym za moment. Otwórzmy tę myszkę i zobaczmy, jak wygląda w środku. No i słuchajcie, już po odpakowaniu góry, po zdjęciu góry, myszka prezentuje się naprawdę fenomenalnie. Zapakowane to jest naprawdę w stylu oczywiście takim, no ekskluzyw. No jest to ekskluzyw, ponieważ cena tego produktu też jest ekskluzyw. Bardzo fajnie to wygląda, chociaż myszka jest oczywiście bardzo prostym gryzoniem. W środku znajdujemy oczywiście dongiel do łączności, znajdujemy oczywiście dodatkowe opakowanie z przewodem do ładowania, no i oczywiście instrukcją obsługi i dodatkowymi gripami na naszą myszkę. Więc jeżeli ktoś byłby zainteresowany, żeby sobie takie gripy zastosować na swoim Logitechu, to jak najbardziej może to zrobić. One mają bardzo ciekawą strukturę, ponieważ przeważnie gripy, czuć, że to są gripy z gumy. No tutaj oczywiście też są takie gumiaste, ale bardziej przypominają taką ekoskórę. To jest bardzo ciekawy feeling, naprawdę stabilizacja tego poślizgu jest na wysokim poziomie, to mi się bardzo podoba. No ale oczywiście znacznie bardziej podoba mi się już sam gryzoń i uwaga, uwaga, spód zdejmujemy. Jeżeli chodzi o ślizgacze, naprawdę potężny obszar tutaj został zastosowany tych ślizgaczy. Logitech miał dość duże problemy ze ślizgaczami w swojej pierwszej edycji. One po około 2-3 miesiącach no, nadawały się już do lekkiej wymiany, natomiast tutaj te ślizgacze są już znacznie lepszej jakości, mam wrażenie, bo faktycznie po kilku miesiącach użytkowania nie zauważyłem, żeby to tarcie po prostu się zmieniało. Ta myszka po podkładce porusza się naprawdę fenomenalnie, spektakularnie. To jest myszka, która jest przede wszystkim bardzo lekka pomimo swoich rozmiarów. Myszka, która waży tylko 60 gramów i już wspomniałem o rozmiarze. No nie jest oczywiście to myszka ekstremalnie wielka, natomiast ja jako posiadacz troszeczkę większych dłoni nadal bardzo komfortowo sobie tą dłoń kładę na myszce i nie ma absolutnie żadnego problemu z komfortem. Ja uważam, że tą myszkę trzyma się po prostu w dłoni perfekcyjnie i mam też wrażenie, że gracze właśnie za to tę myszkę pokochali. Pokochali ją również ze względu na sensor, ponieważ mamy tutaj sensor dostępny, jeden z najlepszych sensorów aktualnie na rynku, o rozdzielczości maksymalnej do 30 tysięcy dpi, jeżeli dobrze pamiętam, ale sensor, który jest przede wszystkim absolutnie niezawodny w nawet najbardziej hardkorowych sytuacjach. Sensor, który może kontaktować się z naszym komputerem na poziomie 8000 Hz i trzeba sobie powiedzieć, że Logitech był jedną z pierwszych myszek, który faktycznie takie rozwiązanie wprowadził. No i gracze oczywiście na to rozwiązanie absolutnie się rzucili. Warto jeszcze wspomnieć o kulturze pracy tej myszki, bo do tego lubię podpinać czas pracy na baterii. No jest on ekstremalnie wysoki. W momencie, kiedy tę myszkę sobie podłączymy na taktowanie 1000 Hz, myślę, że spokojnie tydzień możecie na tej myszce grać, jak nie dłużej. Ja na tej myszce faktycznie sporo czasu spędziłem i praca na niej jest niesamowicie komfortowa. Zapominamy tak naprawdę o ładowaniu. Oczywiście w momencie, kiedy te herce sobie podbijemy troszeczkę do góry, no to ten czas pracy bardzo mocno leci w dół, no ale jest to całkowicie zrozumiałe i tak to wygląda w przypadku każdej myszki, która faktycznie takie wyższe herce oferuje. Jeżeli chodzi natomiast o te herce, pamiętajcie, że nie wszystkie tytuły bardzo dobrze sobie z tym radzą. Na przykład Fortnite ma delikatne problemy, a nawet więcej niż delikatne problemy. W momencie, kiedy naszą myszkę ustawiamy sobie na poziomie na przykład 8000 Hz, no tam pojawiają się komplikacje wtedy z wydajnością, więc jeżeli jesteście graczami innych tytułów również, no to warto pamiętać, że czasami będzie trzeba na przykład to kontaktowanie z komputerem zmieniać przy zmianie tytułów, który gracie. No i podsumowując, jest to gryzoń, który no niestety swoje kosztuje, ale jest to też gryzoń, który jest jednym z najlepszych na rynku aktualnie dostępny. Oferuje naprawdę bardzo wiele, przede wszystkim pod kątem wydajności i niezawodności, ale zarazem tego, jak się prezentuje. No i nie bez powodu bardzo duża część producentów po prostu kopiuje design Logitecha niemiłosiernie i naprawdę wiele myszek obecnie na rynku po prostu wygląda jak Logitech. No i czas na klawiaturę. No i wspomniałem też na początku, że będzie dużo Logitecha. Tutaj również Logitech się pojawia. Jest to Logitech Pro X TKL w wersji Rapid, czyli tej zaktualizowanej, tej najnowszej, najświeższej wersji od Logitecha. Otwieram ją i już Wam tłumaczę, o co chodzi z tym Logitechem. Dobra, zapakowanie mamy jak najbardziej premium ponownie. No to trzeba oddać Logitechowi, że faktycznie w momencie, kiedy to otwieramy, to jest pewnego rodzaju satysfakcja. Sama klawiatura wygląda obecnie tak. Za chwileczkę oczywiście sprawimy, żeby ona się rozświetliła. No, ale o co chodzi z tym Logitechem? Dlaczego tak dużo tego Logitecha u s1mple'a? No bo zaspoileruję Wam delikatnie, że słuchawki też będą z Logitecha. No chodzi oczywiście o to, że s1mple posiada współpracę z Logitechem i faktycznie ten cały setup u niego jest właśnie z tej marki. Natomiast sprawdziłem sobie wcześniejsze setupy s1mple'a sprzed okresu współpracy i tam również Logitech się pojawiał, więc wydaje mi się, że to nie jest kwestia tylko i wyłącznie finansowania, a także tego, że po prostu s1mple z tą marką się lubi. No i pięknie nam się klawiatura rozświetliła, oczywiście charakterystyczny niebieski dla Logitecha kolor. To wygląda naprawdę bardzo fajnie. Ja uważam, że więcej marek powinno stosować tego typu zabiegi, żeby po podłączeniu faktycznie ten niebieski kolor na przykład się pojawiał, albo taki kolor, który jest powiązany z marką, a nie od razu ta tęcza, bo potem wszystkie klawiatury wyglądają tak samo i to już mi się po prostu nie podoba. Tutaj faktycznie jest efekt wow zaraz po podłączeniu. Efektu wow natomiast nie było w momencie, kiedy ta klawiatura wychodziła, ponieważ kosztowała, jeżeli dobrze pamiętam, w okolicach 1000 zł, nie oferując jednocześnie dodatkowych feature'ów, dodatkowych gadżetów, tak jak na przykład oferuje to Razer, czy tak jak oferuje to SteelSeries. Natomiast z tego, co widziałem, cena tej klawiatury już stanowczo spadła i uważam, że w tym segmencie cenowym jest to już naprawdę bardzo solidny, bardzo rozsądny produkt. Przede wszystkim ze względu na switche. Są to switche magnetyczne, są to switche bardzo, ale to bardzo szybkie. Kontaktowanie z komputerem na poziomie 1 milisekundy. Oczywiście mówimy tutaj o niezawodności i naprawdę bardzo dużej responsywności klawiatury. Switche, które brzmią naprawdę bardzo przyjemnie. Nawet miałem takie wrażenie delikatne, że one są przesmarowane, chociaż nigdzie takiej informacji nie znalazłem, ale sami posłuchajcie, jak ta klawiatura brzmi. No i tutaj słyszymy bardzo charakterystyczny dźwięk niewyciszonej spacji. To mi się nie podoba, ponieważ mamy do czynienia jednak z produktem premium, a przynajmniej tak był wyceniany na swojej premierze, a ta spacja no, ma taki charakterystyczny, niesympatyczny dźwięk. Oczywiście możemy to swoimi sposobami w domu naprawić, albo smarując stabilizatory, albo smarując switch out od tej spacji, dodatkowo stosując jakieś gumki od spodu. A, tutaj są gumki od spodu, słuchajcie, czyli przyfarmazoniłem z tym że ona nie jest niczym wyciszana, no ale niestety te gumki po prostu się tutaj, mam wrażenie, nie sprawdzają. Dźwięk jest metaliczny, rozchodzi się tutaj dość charakterystycznie, dość mocno, no i tutaj wydaje mi się, że po prostu powinniśmy zastosować grubszy materiał, żeby faktycznie ta spacja brzmiała lepiej. Co do performance'u tej klawiatury, no uważam, że to klawiatura bardzo responsywna, jak już wcześniej wspomniałem, i naprawdę bardzo przyjemnie się na niej gra. Przemawia do mnie jej design, chociaż jak wielokrotnie wspominałem, nie jestem fanem takich pasków, które się tutaj na klawiaturze znajdują, no bo w momencie, kiedy robimy klawiaturę TKL, klawiaturę e-sportową, to nie bardzo chcemy ją czymś jeszcze dodatkowo poszerzać. No i te przyciski multimedialne, oczywiście można z nich korzystać, chociaż mi się na przykład bardzo rzadko zdarza na mojej klawiaturze, żeby gdzieś tutaj te przyciski klikać, wykorzystywać i tak dalej, i tak dalej. No i wolałbym po prostu, żeby ta klawiatura była ścięta o ten pasek i żeby faktycznie zajmowała na biurku mniej miejsca. Natomiast bardzo fajna regulacja i stabilizacja tej klawiatury od spodu. Oczywiście dwustopniowe, bardzo szerokie podstawki po to, żeby sobie tę klawiaturę dostosowywać, jej wysokość. No i bardzo fajnej jakości stabilizatory, żeby ta klawiatura nam po prostu po biurku w żaden sposób nie latała. Produkt, wydaje mi się, że w tej cenie, w której aktualnie idzie go dorwać, jest jak najbardziej ok, chociaż możemy szukać wśród konkurencji produktów, które oferują już troszeczkę więcej, mają też delikatnie lepsze switche, a jednocześnie są nawet tańsze. No i jak już wiecie, jeżeli chodzi o słuchawki, niespodzianki nie będzie, również Logitech G Pro X. Moi drodzy, absolutna legenda gamingu i to bardzo dobrze wyceniona. I już Wam pokazuję, jak one wyglądają w środku. A w środeczku dostajemy kota w worku, tak można powiedzieć. No nie no, absolutnie nic z tych rzeczy. Słuchajcie, jeden z najbardziej przetestowanych i sprawdzonych modeli słuchawek do gamingu, nie tylko do CS-a, bardzo często wybierany przez Fortnite'owców, przez graczy League Legend, chociaż tam audio raczej nie jest aż tak potrzebne, no ale do wszelkiego rodzaju FPS-ów te słuchawki będą idealne. Dodatkowo mamy zamienne nauszniki, poduszeczki oczywiście. Tutaj w tym przypadku mamy założone skórzane nauszniki, tutaj już mamy takie welurowe, wszystko oczywiście z memory foamem, bardzo komfortowe, ale do komfortu za chwileczkę sobie jeszcze przejdziemy. Jeszcze gdzieś tam grzebię w odmętach tego worka, no i oczywiście wszelkiego rodzaju przewody, przejściówki, przejściówek więcej i oczywiście wyczepiany mikrofon, a to wszystko w naprawdę pięknie wyglądającym i bardzo dobrze zrobionym worku. Do tego, że jak będziemy potrzebowali na przykład nasze słuchawki przewieźć, bo jedziemy sobie na lana, to sobie wszystko elegancko pakujemy, nawet nauszniki wejdą, wrzucamy do plecaczka albo zarzucamy na ramię i możemy lecieć na lana. Ok, ale powiedzmy sobie troszeczkę więcej o tych słuchawkach, bo tutaj jest naprawdę o czym mówić. Zacznijmy od tego, że są to słuchawki, które są naprawdę świetnie wycenione. Możecie je dorwać w okolicach 350 zł.
Oczywiście z tego względu, że są to słuchawki przewodowe, ale przede wszystkim słuchawki o 50 mm przetwornikach, które dostarczają naprawdę bardzo dobrą jakość dźwięku, ale najważniejsze jest pozycjonowanie przeciwnika w grze i te Logitechy robią to naprawdę bardzo dobrze. Wcześniej wspomniałem o tym, że są to słuchawki komfortowe, zwłaszcza ze względu na te nauszniki i te poduszeczki, które są naprawdę bardzo dobrze zrobione. Natomiast słyszałem od kilku osób, że faktycznie w przypadku Logitecha, w przypadku G Pro Xów, tutaj może się pojawić pewien mankament przy bardzo długim użytkowaniu, czyli jeżeli będziecie siedzieć na przykład 10 godzin dziennie przed komputerem w tych słuchawkach, no to może się pojawiać pewien dyskomfort, jakieś delikatne otarcia, albo po prostu ma się wrażenie, że gdzieś tam głowa jest w imadle. No ja tego uczucia po prostu nie miałem, więc jest to kwestia absolutnie personalna. Natomiast co do samej struktury, no słuchajcie, no mamy tutaj strukturę pancerną, troszeczkę inspiracji tutaj Logitech na pewno czerpał też z pierwszych HyperXów, Cloudów. Oczywiście stalowa konstrukcja, jeżeli chodzi o ten stelaż. Tutaj też mamy stalowy pałąk, bardzo miękka góra obszyta ekoskórą, więc też coś absolutnie trwałego. Tutaj dodatkowo oczywiście bardzo ładne logo Logitecha na tej srebrnej, niebiesko-srebrnej tarczy. Może nie charakteryzują się doskonałą jakością mikrofonu, ale na pewno są komunikatywne, będziecie bardzo dobrze zrozumiani. Całkiem nieźle radzą sobie z przesterami. W CS-ie czy w innych grach FPS-owych chodzi o to, żeby właśnie ta komunikacja, ta klarowność przekazu została zachowana. No i tutaj Logitech radzi sobie naprawdę bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o jakość wydobywanego dźwięku, uważam, że jest naprawdę ok, chociaż zdecydowanie widać, że presety pod te słuchawki zostały ustawione, equalizer został ustawiony właśnie pod to, żeby pozycjonować przeciwnika w grze możliwie najlepiej. Nasz zestaw prezentuje się następująco, ale warto jeszcze sobie wspomnieć o tym, na jakim monitorze s1mple gra. No i jest to oczywiście Zowie 2566, monitor o odświeżaniu 400 Hz, na matrycy TN z czasem reakcji plamki pół milisekundy, więc oczywiście matryca e-sportowa, jak najbardziej nadająca się do CS-a. No i przez CS-owców oczywiście pokochany monitor Zowie BenQ musiał się tutaj pojawić. A jeżeli chodzi o podzespoły, jest to oczywiście, jeżeli chodzi o procesor AMD Ryzen 7800X3D, natomiast jeżeli chodzi o kartę graficzną, jest to Nvidia 4090, czyli można powiedzieć, że do ostatnich miesięcy topowy sprzęt, jaki tylko mógł wybrać, chociaż podejrzewam, że już niedługo będzie tu aktualizacja i faktycznie s1mple pewnie wejdzie na te jeszcze wyższe podzespoły. Słowem podsumowania o zestawie peryferiów, na którym s1mple gra. Jeżeli chodzi o myszkę, uważam, że jest to wybór absolutnie topowy.
Bardzo polecam każdemu, kto zastanawia się, jeżeli chodzi o wejście na najwyższy poziom rozgrywki i faktycznie bardzo mocno myśli o swojej karierze e-sportowej. Jest to myszka niezawodna, polecana przez tysiące graczy i myszka, z której na pewno będziecie zadowoleni, myszka, z której nie możecie być niezadowoleni. Natomiast jeżeli chodzi o klawiaturę, no uważam, że możemy dorwać lepsze klawiatury w podobnej cenie, natomiast nadal jest to bardzo solidny produkt, który oferuje pod kątem e-sportowym naprawdę bardzo wiele. No i czasami po prostu wystarczy nie dopłacać i jeżeli wystarcza Wam tylko i wyłącznie Rapid Trigger, jeżeli chodzi o klawiaturę, no to to będzie zupełnie wystarczające. Jeżeli chodzi o słuchawki, ja jestem ich absolutnym fanem, a zwłaszcza fanem ceny i stosunku jakości do ceny, tego jak one są wykonane i tego, co oferują. Zestaw oceniam naprawdę bardzo, bardzo pozytywnie. No i trzeba przyznać, że s1mple wie, co wybrać i wie, co dobre. Dajcie znać, kto kolejny ma być prześwietlony przeze mnie i kogo kolejnego chcielibyście zobaczyć w tym odcinku, w tej serii odcinków. Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, a ja się żegnam. Trzymajcie się, cześć!